Zadanie z tematu silniki cieplne, odwracalny cykl Carnot. Mamy tutaj obliczyć, ile ciepła oddał do chłodnicy silnik o sprawności 35%, jeśli wykonał pracę 700 kJ. Zadanie dosyć proste, bo tutaj wystarczy, że skorzystamy z poznanych wzorów. Taki podstawowy wzór na sprawność silnika Carnot, jeżeli nie mamy podanych temperatur, to możemy obliczyć jako iloraz uzyskanej pracy w tym cyklu, w jednym cyklu przez ciepło pobrane, a z kolei pracę możemy policzyć jako tą pracę uzyskaną jako różnicę ciepła pobranego i oddanego. Więc przekształcając ten wzór, możemy obliczyć sobie ciepło oddane, czyli ciepło oddane to będzie ciepło pobrane minus ta praca uzyskana. Pracę uzyskaną mamy podaną, ale nie mamy ciepła pobranego, więc ciepło pobrane policzymy sobie z tego wzoru, no, korzystając z tego, że mamy sprawność i mamy też pracę uzyskaną. Więc po przekształceniu tego wzoru ciepło pobrane to będzie iloraz pracy uzyskanej przez sprawność. Następnie podstawiamy za pracę 7 razy 10 do 5 Joule. Za sprawność podstawiamy ułamek, pozbywamy się procentów, 35 setnych. Ja zamieniłam na 3,5 razy 10 do minus pierwszej. No i następnie wykonujemy dzielenie, czyli 7 dzielimy na 3,5 to jest 2, a jak dzielimy potęgi o tej samej podstawie, no to podstawę przepisujemy, a wykładniki odejmujemy, więc wyjdzie 2 razy 10 do 6 Joula, to ciepło pobrane. No i teraz oddane, czyli podstawiamy to obliczone ciepło pobrane tutaj do tego pierwszego wzoru i wychodzi nam takie działanie. Tutaj uważamy na działania z notacją wykładniczą, bo zdarza się, że gdzieś tutaj się zapomni z matematyki, jak to się rozwiązywało, więc jeżeli chcemy odjąć dwie liczby w notacji wykładniczej, to musimy mieć tutaj dziesiątkę tego samego wykładnika, czyli jeżeli tutaj mam 10 do szóstej, to na przykład zamieniam tutaj na 10 do piątej, albo jak tu mam 10 do piątej, to muszę zrobić 10 do szóstej, tak żeby było raz 10 do tej samej. Więc ja sobie zamieniłam tak, że dałam tutaj 10 do piątej. Jeżeli tutaj tą liczbę zmniejszam sobie o 1, no to muszę odwrotnie, czy jak tutaj zmniejszam, to zwiększam tą dwójkę o 1 0, czyli to będzie 20 razy 10 do piątej, bo to jest to samo. I teraz jak już mam dziesiątkę do tego samego wykładnika podniesioną, no to mogę teraz wykonać działanie, czyli te liczby odejmuję i 10 do piątej przepisuję, więc to ciepło oddane wyjdzie nam tutaj równe 1300 kJ.